Witajcie, witajcie drogie koziorożce. Zapraszam Was na czytanie miesięczne. Oczywiście czerwiec. W końcu się zabrałam, prawda? Oczywiście tak, bierzcie to, co z Wami rezonuje. Nie dopasowujcie do siebie na siłę. Zwróćcie uwagę na swój ascendent, księżyc, Wenus, jeśli chodzi o miłość i o związki. I na wedyjski. Ja oczywiście wedyjski biorę pod uwagę, bo akurat <clears throat> mi to często pasuje i rezonuje. Ja zapraszam Was do polubień, do subskrypcji. Jeśli pierwszy raz jesteście na moim kanale, to będzie mi bardzo przyjemnie, jeśli pomożecie mi zbudować ten kanał, tak, Waszą obecnością. Jeśli z Wami rezonuje, to proszę o komentarz, tak. A tym, którzy już są, <clears throat> dziękuję za Waszą obecność. Dzięki Wam tutaj jestem. I tym samym motywujecie mnie do dalszych przekazów. Więc z jaką energią koziorożec w tym miesiącu? Cesarzowa, szefowa, matka, żona, kobieta, mężatka, co wychodzi naprzeciw. No, jakieś informacje. Jakieś informacje. A i tu moje płatki kwiatów. Uwielbiam suszone płatki róż, kwiatów. Ja wszystko zrywam, wszystko suszę. Taka jestem zwolenniczka. Na przyszłości. Ano, karta szczęścia, karta gwiazdy. 10 kielichów. Piękna energia. Trochę wycofam, tak cały czas się przesuwam z tymi kartami, żebyście... A może trochę w tą przesunę karty, tak. O, mam na tyle miejsca, że... Tak, tak. Sprawiedliwość. Konflikt. Jeju, wszędzie są konflikty, wszędzie są walki, wszędzie są skupienie się na materii, na finansach, porzucenie tego, co nie służy, tak? No i po raz kolejny, wcześniej robiłam panny i miały to samo, tylko że miały tutaj w podstawie, tak, jako energię prowadzącą, typu, że o tak. Wy macie właśnie trójkę pentakli. Trójka pentakli to budowa czegoś nowego, tak? Tworzenie czegoś nowego, że co do stabilizacji. Co do stabilizacji taka energia. A skorpiony to ja wiem, że są cierpliwe i robią wszystko z dokładnością. Dobrze, talia dopowiadająca jest.
Więc zaczynamy. Drogie koziorożce, wy pokazani jesteście jako energia cesarzowej. Cesarzowa to jest matka, to jest żona, partnerka, tak? To jest osoba taka, która dba o dom, o dzieci, o rodzinę lub z taką energią możecie mieć do czynienia. Zobaczmy. Która oczywiście to też energia właśnie i narodzin, tak? To, czyli możecie się dowiedzieć o ciąży. Też tak może być. Lub u kogoś o ciąży. Ale jak to jest wasza energia, to chyba bardziej u was. A, manipulacje, jakieś toksyczne energie. No i tu jest cesarz. Czyli co? Manipulacje w małżeństwie, w związku? Na to wychodzi. Z taką energią macie teraz do czynienia. Nie cieszenie się z tego, co się ma, tak? Tylko marzenie obok nie wiadomo czym. No i działanie w tym kierunku. Ale tutaj jest karta sądu, i tu jest karta sądu po kielichach. No i odpuszczenie tego, co wam nie służy, tak jak pozostawienie tej przeszłości. Tutaj może być rozwód lub będziecie mieć do czynienia z osobą, gdzie zachodzą takie toksyczne energie, tak? Jakieś małżeństwo. Z taką energią możecie mieć do czynienia. Podstawą jest królowa buław. Królowa buław to jest kobieta spod znaku lwa, tak? Ona to jest ognista energia. Ona przyciąga do siebie pożądaniem. Pożądaniem. Ma taki sposób bycia przyciągający. Taki magnes ma w sobie, tak? Że przyciąga, zwraca na siebie uwagę swoją osobowością, swoją postawą, a też i zapartością, tak? To też ona jest taka uparta w dążeniu do swoich celów, stanowcza. I tu być może z taką kobietą możecie mieć do czynienia lub to jest wasza energia. Albo to jest energia też i tej cesarzowej, tak. A to jest wasza karta, moje drogie koziorożce. To jest wasza karta, diabełek. I tu być może macie do czynienia z kobietą właśnie o takim usposobieniu. I tu jest u podstawy być może ta kobieta właśnie może mieć też taką energię. Naprzeciw wychodzi paź mieczy. Paź mieczy to też zbieranie informacji, dowiadywanie się, obserwowanie w portalach społecznościowych, ale też i bojki, tak, różnego typu. Także możecie się dowiadywać i zbierać informacje lub ktoś może Was obserwować. Albo to jest po prostu Wasza energia, tak, że Wy dowiadujecie się, co tam No właśnie. I tu jest rycerz mieczy, tak? Rycerz mieczy to jest osoba o dość takim nieprzystępnym usposobieniu, tak? O takim zadziornym charakterze, pyskata, że powiem, i o takim chamskim usposobieniu. O, w ten sposób. Która nie patrzy na konsekwencje swoich słów, swoich działań i swoich czynów. Z taką osobą możecie mieć do czynienia lub to jest wasza energia. I to jest pokazane. Trzy pentakle po raz kolejny, by stworzyć coś nowego. Dwójka mieczy, tutaj czegoś nie widzicie. Coś jest przed wami ukryte i po raz i znowu to samo. Ja nie wiem, te karty tak, jeszcze rycerz kielichów. Jakaś walka, konflikt, by rozpocząć coś nowego. Tak, tak. I tutaj jest pokazana cały czas walka, tak jakby miało dojść do zamknięcia i wy być może czekacie na to zamknięcie. Dobrze, teraz dopowiemy u podstaw właśnie tą królową buław. Dlaczego jest ta królowa buław? Drogie koziorożce, moje diabełki. Pięć kielichów, zawód. Zawód pod względem miłości, pod względem uczuć, tak? Bo to jest co? Rozpoczęcie czegoś nowego. Tutaj są nowe projekty, nowe plany, nowy biznes i też jak to się mówi, poświęcenie się, tak, na coś nowego, nowe projekty, przedsięwzięcia. To jest pozostawienie tego, czego nie służy po zawodzie miłosnym i rozpoczęcie po prostu swojej własnej działalności, swojego nowego projektu, wyjście z energii takiej jakby uleczenia, tak? I podjęcie swoich stanowczych działań. No i co odchodzi do przeszłości? Karta gwiazdy. Karta gwiazdy to też i takie spełnienie marzeń, to energia wodnika, tak? Takiej <clears throat> jakby szczęśliwy los nad wami czuwał, takie opiekunowie tacy duchowi. To odchodzi do przeszłości. Dlaczego? Zrównoważyć swoje energię. Wy potrzebujecie znaleźć po prostu równowagę taką wewnętrzną. Pustelnik, on potrzebuje ciszy i spokoju dla samego siebie, tak? By osiągnąć być może to szczęście i równowagę wewnątrz siebie i odcina się w swojej samotni, musi mieć swoją przestrzeń, gdzie się właśnie zregeneruje, gdzieś tam była pokazana też i czwórka mieczy. I to jest, tutaj jest pustelnik, a tu jest arcykapłanka. Arcykapłanka to jest kobieta zajmująca się też i magią, tarotem, tak? Lub coś jest przed wami ukryte.
No i to jest as kielichów, rozpoczęcie nowej miłości, w karcie sprawiedliwości, tak, i osiągnięcie tej stabilizacji. Ale też jest z pasją, z pożądaniem, otwarcie się po prostu na to wszystko. I to jest król mieczy, wykierujcie się przede wszystkim intelektem i rozumem. I bardzo dobrze, bo to jest wasza energia. Ja widzę, że to jest wasza energia i wy musicie po prostu w tej karcie pustelnika, ale to odchodzi do przeszłości. Czyli co? Wy tutaj najpierw opracowaliście sobie swoją taktykę, swój plan, tak, żeby później miało to efekty w przyszłości. I wy już opracowaliście sobie to, co macie zrobić i teraz ruszacie do boju. No i tu są nowe możliwości pokazane. W paziu buław, nowe możliwości, nowe perspektywy, ale też niedojrzała taka ognista energia. Paź buław, on zacznie tu, on zacznie tam, ale nie usiedzi w miejscu, tak? Taki jakby miał chaos i niestabilność emocjonalną i w podjęciu działaniach taka niezdecydowana osoba, a tym bardziej uczuciowo. No właśnie pod względem miłości. I przez to straty pod względem uczuć, tutaj 5 pucharów, tutaj 5 pentakli, straty. I tu jest w karcie sądu ostatecznego, czyli co? Tutaj dojdzie do jakiegoś wyrównania. Tutaj dojdzie wyrównania, jakieś wyjdą zdrady i zdrady, ukryte tajemnice i coś to już odejdzie do przeszłości i jest zakończenie tego cyklu. I tu do Was przychodzi 10 kielichów. Tu do Was przychodzi stabilizacja. Dom, rodzina. To też zodiakalna ryba, tak? To jest 10 kielichów. A z taką energią możecie mieć do czynienia lub to jest Wasza energia. Zobaczymy, dlaczego <clears throat> jest 10 kielichów. Drogie diabełki. Świętowanie. Zaręczyny, ślub, zaproszenie. Tutaj też jakiś cykl się zakończy i następuje nowy. Tutaj mogą być nawet i zaręczyny. Po tym wyborze w miłości następują zaręczyny, ślub, podjęcie działań, ale też i świętowanie uroczystości, być może rodzinnych. Tak, tutaj też możecie zostać zaproszeni na takie też i imprezy. Lub to wy będziecie takie coś planować. Bo to jest budowanie czegoś od początku, czegoś stabilnego. No i tutaj mamy w karcie sądu.
Taki wasz wewnętrzny świat, tak? Jak by osiągnąć tą stabilizację, tą równowagę, wy tak osądzicie sobie, w jakiej sytuacji jesteście. I być może będziecie chcieli to porzucić, tak? Tą taką energię. Ale karta sądu też mogą być sprawy cywilne, prawne i też sądowe. Dlaczego? Bo coś musi być zamknięte z przeszłości. Tak. I porzucenie tego, czego nie służy. Porzucenie i wybór drogi. I rozpoczęcie coś nowego, jak tutaj było wcześniej pokazane. Rozpoczęcie czegoś nowego. Otwarcie się, proszę, as pentakli. Porzucenie. <clears throat> To może być i rozwód, tak? I te sprawy będą zamykane teraz. Właśnie w czerwcu. I tu jeszcze karta sprawiedliwości, to jest wpływ otoczenia. Tutaj otoczenie, tutaj karta sądu, tutaj sprawiedliwości, czyli co? Sprawy, może dojdzie do Was informacja. To też zodiakalna waga, tak? Dlaczego tak się zadziało, kiedy i zrównoważenie własnej energii. I to, jak Wy w tym bierzecie udział, jak to na Was oddziaływuje. Żeby później wiedzieć, co macie robić, w którym kierunku iść. 7 kielichów, wyjście z iluzji, wyjście z marzeń, tak? Chociaż to jest zarazem też i wiele opcji do wyboru. Po raz kolejny 10 kielichów, ta sytuacja już Was przytłacza. Ta sytuacja Was już przytłacza i to jest Wam pisane po prostu chyba już z przeznaczenia, ale to tak się musi zadziać, żebyście się otwarli na nowe. Bo ta osoba tylko być może kieruje się iluzją, albo to Wy się kierujecie iluzją. Tak, bo to jest zaborcza energia. A tu jest pokazane w karcie cesarza, jeśli to jest wasza energia, jeśli dochodzi tutaj do jakiejś iluzji, do jakichś konfliktów, do sporów, tak, pod względem wyborów, szczęścia, jeśli chodzi o miłość, tu jest energia nie jest stała. Tu energia nie jest stała, to jest energia taka frywolna, że ma wiele, wiele opcji do wyboru, tak? Jako cesarz chce, żeby było tak, jak ona chce, ale tutaj jest pokazany też i moc, zrównoważenie energii. Zrównoważenie energii, nie siły, bo siła to można mieć w mięśniach, ale to jest zrównoważenie swojej wewnętrznej energii, żeby nie kierować się zaborczością. I oto teraz będzie walka. I oto będzie później walka, co jasno pokazuje siódemka buław. Postawienie jasno granic, też zodiakalny lew się rysuje. Bronienie własnego zdania, własnych poglądów, własnych decyzji. Nie dać sobie wejść na głowę. Dlaczego ta siódemka?
Po raz kolejny dziesiątka mieczy, by zrzucić to, co już naprawdę Was przeciążyło. To 10 mieczy to już jest totalne dno, z którego Wy odchodzicie. To jest już najgorsza sytuacja, jaka może być i Wy z tego już odchodzicie. Szóstka mieczy. Odcinacie się od tego. Odcinacie się od tego. Spojrzycie z innej perspektywy na tą całą sytuację. Tak. I to właśnie było zranienie. Dowiadujecie się o zranieniu. Tu też zodiakalna ryba się rysuje. I wychodzicie w nowy związek, w nową miłość. I tu jest karta słońca, karta szczęścia i świętowania. Karta świętowania. I Wy zaczynacie tutaj budować coś nowego. Jest pokazane. Zaczynacie tworzyć nową przyszłość dla samych siebie. Bronicie siebie dla własnych, tylko po prostu ściągnąć opaskę z oczu. Ściągnąć opaskę z oczu, podejmować własnych, samoistnych właśnie decyzji, tak? I tu w karcie sądu jest pokazane po raz kolejny karta sądu i karta umiarkowania, że te decyzje mogą być zawieszone też i sądowe, jakieś, jakie podejmujecie, tak? I Wy nie wiecie, w którą stronę ruszyć. To są dwa miecze. To też jest wybór kierunku drogi, tak? I Wy nie wiecie, tak jakbyście błądzili, takie niezdecydowanie, niepewność, strach, co będzie dalej. Ale to jest pokazane zbieranie informacji lub ktoś Was obserwuje, tak? Dowiadywanie się, nowy początek, otwarcie się na nowe. I ukryte jakieś tajemnice wyjdą na jaw. Na sam koniec. Dowiadujcie, jeśli chcecie coś rozpocząć, coś nowego, zbierajcie wszystkie informacje, tylko nie podpisujcie niczego, a tym bardziej jeśli chodzi o miłość i o związki, żeby cokolwiek zbudować. Po raz kolejny jest pokazana cesarzowa. I tu cesarzowa, tu królowa buław. Dowiadowujcie się informacji wszystkich, tak szczegółowych, żeby być na bieżąco, żeby nie popełnić jakiegoś błędu i żeby spełnić swoje marzenia, czego Wam serdecznie życzę i zapraszam do kolejnych czytań. Pozdrawiam Was. Pa!